Cześć trąbole moje kochane, ArekOdDrukarek z tej strony. Jeszcze w sierpniu. Jeszcze w sierpniu zabierzemy się teraz za Neverstopa, bo przyszedł moduł, ale słuchajcie, jak drukuje nowa głowica chińska po całym dniu wczoraj pieprzenia się z tym, przełożenie może nie jest jakieś kłopotliwe. Kurwa, zobaczcie. Nie idzie dojść do ładu z tym czymś. Nowa głowica, no nowa, no wiadomo, że one tam regenerowane są, nie? Będę musiał to znowu wyciągać. Powiem wam tak serio, to od samego początku wiedziałem, że będzie to taki efekt, a nie inny. Niestety Chińczyki wysyłają te głowice, one wyglądają wypukane, nowe. To jest klienta w środku i ja mam ochotę udrożnić tą i zamontować mu tą starą, niż grzebać i babrać się z jego głowicą, którą zakupił na Ali. Wystartowała. Owszem, drukarka jest naprawdę rewelacyjnie utrzymana. Jest w środku fantastycznie, wszystko na swoim miejscu, nieuchlapane, nieulane, mała ilość wydruków <clears throat> i żałuję, że nie zabrałem się za udrażnianie tej głowicy niż montowanie głowicy, którą klient kupił. No ale taką wyraził chęć, żeby mu założyć tą głowicę do tego 6920. I tak zrobiłem, też uczyniłem. No ale po wszystkich ceregielach, słuchajcie, to jest wydruk, jeden z wielu czyszczeń, wiele było, nie chciałem jej męczyć. A, to jest kartka do klienta. Więc dzisiaj będę po prostu świeżą głowicę, nową, w cudzysłowiu, udrażniał, kurwa, żeby to drukowało. Ręce opadają, więc <laughs> wczoraj tyle czasu na tym spędziłem i mi się już kompletnie, no nie chcę dwa razy do tego tematu podchodzić, ale takie są uroki. Następna sprawa, mój czujnik paliwa. Rozcięty, się okazało, że przewody są tak tutaj skorodowane, że kompletnie tu jest problem. Będę musiał się dolutować do tego, żeby pokazywał i pokazywał nam stan paliwa. Taka ciekawostka <clears throat> 20-letniego sprzętu pływającego. Co miałem zrobić? Miałem wam wczorajszego Neverstopa, bo chyba tego filmu jeszcze nawet nie macie, ale myślę, że chronologię zachowamy. Więc mam zastępczy ten moduł do Neverstopa. Firma Inco, co zarobi to na winko, więc nie reklamujmy. A gdzie jest faktura? Kwita nie ma, panie. <clears throat> Zobaczymy, jak ten moduł się uruchomi, jak będzie funkcjonował. Piękny, ogromny. <clears throat> To jest ten moduł. Ciekawe, nie, one tam napełnione na pewno nie są, wyczyszczone, tak dalej. Czysto, tu jest pięknie, cudownie.
Taśmy grozy. A co to za tasiemki? A one prawdopodobnie przytrzymują ten wałek, bęben czy wałek nakładający. No nie wiem, tak mi się wydaje. Musimy je wyciągnąć, tak? To my mamy zabezpieczenie bębna, to zostawimy i bierzemy do naszego Neverstopa, który do bani drukował, muszę wam przyznać. Jest dzisiaj ostatni dzień mojej pracy we wrześniu, bo jutro jest sobota, ja w sobotę w wakacje nie pracuję, więc no. Dobra. Bla, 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 bla. Jeps. Ciekawe jak on zagada. W życiu tego nie robiłem przy tym sprzęcie. To jest oryginalny moduł, który już dokucza. Jak widzieliście ostatnio, drukował kiepsko po środku. Bęben wygląda dobrze. Moduł montujemy. <clears throat> Zamkniemy klapę i szukamy niespodzianek. Miejmy nadzieję, że takowych nie będzie. Spróbuję dosypać to, co... Cudownie, cudownie. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Bardzo się cieszę, że tak chrupiesz. Kurwa, nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę, że straciłem pieniądze i chuj z tego będzie. Cudownie, fantastycznie. Pięknie chrupie. No to już wiecie. <clears throat> Jak się ktoś płaszczy na kurwa gówno. Cyklicznie pięknie chodzi, czy to kupować? Nie. Kurwa nie. Nie kupować tego, nie brać w łapę. Dawaj kopię zrobimy, zobaczymy, czy chociaż dobrze drukuje. Pokazuje nam tu 100%. Czego? Z jakością też bym się nie zestrywał, nie? Noż kurwa twoja mać. Też nie było to tanie. I chrupie, i chrupie, i chrupie. Źle po prostu zmontowany, źle zrobiony. Nie wiem. <clears throat> Zaraz piszemy do sprzedawców. Stary, kurwa. No tak powinien pracować.
No będziemy roszczyli o wymianę. Także miało być tak fajnie, wymiana działa idealnie. Na 20 tysięcy kopii. To jest oryginał. <clears throat> Co on tutaj nie domaga, nie? Nie wiem, co zrobić z tym gównem. Pokaż się. Dobra, dziękujemy. <clears throat> Ku przestrodze. Modułu nie kupujemy zamienników. Koniec i kropka, zwłaszcza do tej drukarki. Są kurwa beznadziejne. Dziękuję za atencję. Piszę i myślałem, że chociaż mi to dzisiaj zejdzie, będę miał święty spokój, bo za dużo tego sprzętu i takie właśnie to jest głowica z Ali, którą mamy. Będziecie musieli to serwisować i nie wiadomo, jak to wyjdzie. Moduł zastępczy, czyli co? Kompletnie są do bani. Dziękuję za atencję i to był taki update jeszcze na sierpień, a ja idę. Zamiast zająć się pracą, będę kurwa rozwiązywał problemy nowych części zamiennych. Dziękuję, cześć.